Siemano, jestem Mysza, to jest kolejny odcinek z Arenki Warriorem. Przechodzimy sobie do giereczki. No i właściwie tyle. Znowu mi się pozmieniał Innkeeper. Dobra, przestawiony. No i mamy na początek e, Walerę.
Zachowaj czujność.
Zwycięstwo albo
Mm, no i też mamy w miarę fajne rozdanie. Myślę, że te dwójki możemy sobie zostawić, a tą szóstkę wyrzucę. No i mamy płatnerza z załuka. No nie ma najgorzej. Byleby jakieś e, późniejsze dropy doszły. Chociaż i też można by było się mulliganować pod broń.
Efekty uboczne? Nie bój nic.
No i jest ta broń. Więc sobie od razu skasujemy tą panią mikstur. W następnej pójdzie e, grabieżca. Grabieżca krwawych żagli. No i tyle. Swoją drogą patrzyłem i w tym, tym ob, tej obskurnej wierzchmana po prostu jest błąd. E, zagrywamy grabieżcę. E, prawidłowy opis powinien być, że jeżeli przeciwnik ma sześć lub więcej kart, to otrzymuje szarżę. E, no to szmuglerka.
A to z wozu spadł.
To wytradujemy. Fajnie, że płatnerz dostał e, buffa, bo już kreatura z trójką ataku jest spoko, zwłaszcza że ma tyle życia i ma prowokację. Więc nie powinno być najgorzej. <clears throat> Następnej nadęty gwiazdor, wypaczony worgen. Problem taki, że skracam sobie mocno rękę. <clears throat>
Autograf?
No i sobie go skrócę. No i teraz ten płatny wyskakuje w następnej załogowy podniebny szatkownik. Golem. Nie, szatkownik, szatkownik to jest czwartoturowy drop. No ale mamy tutaj problem, myślę, z tą gierką, dlatego że ten rogue ma strasznie dużo kart na ręce. Prawda, jeden to moneta, mamy różnicy już jedną kartę.
Tyle możliwości.
To z Dingo! <laughs>
No, Dingo. E, zagramy płatnerza.
Ostra gadżetońska stal!
I koniec tury. Niech się pomęczy. Worgena na razie, Worgenem nie chcę wychodzić z ukrycia, bo nam będzie na pewno pomagał w trade'ach.
Gdzieś skasować coś z dużą ilością H P. Czyżby... Nie, Eviscerate w sumie niewiele mu daje. Bo i tak musi to przyjąć na twarz. No ale też jest jakimś wyjściem, żeby się pozbyć tego stronnika za pięć many. Swoją drogą wszystkie synergie, które dają nam coś na ręce, wydają się dobre w tym dodatku.
Błyskotki!
<clears throat> No i jest Eviscerate. No. Technik zmajsterkowa, no nie wejdzie tutaj, tutaj musi załogowy podniebny szatkownik, to wymienimy, tym lecimy do przodu. <clears throat> Niech trochę pokombinuje. Teraz technika wstawimy. No i pewnie jeszcze pretendent z Orimaru wejdzie. No i zobaczymy, co ma za siedem many, jak wypełni ten mana curve. Szkoda, że mi nie doszedł obskurny gadżeciarz, bo robi grę. Dobra karta. Druga broń by się przydała.
Tak sobie myślę.
No i oczywiście schwytany Jormungar.
Jestem tylko psem gończym.
To nasze miasto, frajerze.
O, Worgen, cwaniak.
No właśnie, spadaj.
Ale mamy odpowiedź na Worgena.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Mamy zabójczy cios. No nie, po szycie myślę, że nie. Zagramy z... O, dałem mu monetę. Powinienem go najpierw stradować. trzy sześć, co to jest? Przywróć trzy punkt, sześć punktów zdrowia. No ciekawa karta. Przynajmniej na arenę. Jako heal siebie lub jednostek. No i też fajny drop. Za cztery many trzy sześć jest spoko.
Tyle możliwości.
No i co tam pan Rogue dalej porobi? Ja sobie poklikam linę.
Będzie skargą dary.
No bo Kaniera się muszę pozbyć. Niestety. I co dalej? Za pięć many.
Musimy oczyścić słoneczną.
Kapłanka straceńczy... Straczeń...
Cesarstwo należy
Strat! Kurwa. Dobra, nie będę próbował tego wymawiać.
Nie ukryjesz się przede mną.
E, zagramy to, zagramy to. I teraz trzeba pomyśleć, co wytradować, czy naprawdę warto tego Buccaneera.
Nadciąga fal.
No ale tak. Niech się dalej nie wyposaża w broń dwa jeden, bo to może mu porobić grę. Mamy Executa, removal na dużego koksa. No ale brakuje jakiegoś late'u. Bo z...
Może pokrzyżujemy ich plan.
Aha. No i co dalej? Wymieniasz tego trzy cztery? Panie Rogue? Nie, face. Ale atakuje w tego. Aha. No to
Władam mocą czarnoskrzydłego!
nie najgorzej to zrobił. Mamy śmiałka. To oczywiście go sobie zagramy.
Ktoś tu dostanie toporem.
Na to pójdzie... Hmm. Warto buffować.
Hej, ty!
Muszę to jeszcze ściągnąć z tej strony. <clears throat> Więc w ten sposób sobie zbafujemy.
Nadciąga fal.
I teraz nie może przejść przez tą prowokację w teorii. A mi się skończyły karty na ręce. Nie ma dobrego dropu właściwie. Okej. O, portal jest ok.
Moja tarcza za Argus!
Jedna z najgorszych stronników.
Nadciąga fal.
Lepiej uciekaj.
To znaczy, no wiadomo, sam Argus nie jest zły, ale bez Battlecry'a no to jeden z najgorszych stronników. Dostajemy drop za dwa many właściwie.
Będzie skarb wary.
Bukanier. No i pytanie, czy trafi? O, face. Fajnie. Muszę tego, tego obskurnego gadżetonu.
To wyłom!
E, to straduję.
Lepiej uciekaj. Lepiej uciekaj.
No i face. Niech dalej kombinuje, jak się pozbyć tego taunta pięć cztery. Bo jeżeli znowu mu zmisuje ten ogr, no to przegrał. Chyba że ma removal z ręki. Nie, nie zmisował. Kobra.
Trochę lipa. Nie powiem, że nie. Może się okazać, że jeden punkt obrażeń będzie ciężko zadać. Świetnie.
Czuję się źle, ale to dobrze.
Teraz dostaję stronnika cztery jeden, wcześniej dwa trzy. Gdzie jest jakiś... O, draw. To boli. Aha, ale on nie może w sumie tych czterech punktów obrażeń na twarz przyjąć.
Dobre zagranie.
No i wygraliśmy kolejną gierkę. Też o tym nie, nie pomyślałem. To mocno było bity. Dobra. Siadło. Przy okazji misję dostałem. Po tej arence zrobimy sobie opening, bo wykonałem wszystkie misje z gadżetonu. Więc razem z tą areną będzie siedem lub osiem, siedem lub osiem paczek.
Garosz! Kontra! Jaina!
No wszystko out.
Prosisz się o lanie.
Zdecydowanie.
Zwycięstwo albo śmierć!
Nie chcę takiej ręki. Nawet szlam nie jest dobry, bo ma tylko trójkę zdrowia. Więc jeżeli nie mamy Irli, no to nic tak naprawdę nie robi. A mamy Worgena, mamy grabieżcę. To jest spoko. Zaczniemy od Worgena, bo łatwiej go wcisnąć. To znaczy jest trudniejszy do zabicia. O. Chyba że ma wkurzotrona, no to wtedy ten wkurzotron robi grę. Ale jest ropucha. Okej. No to prosty trade. Dogrywamy dwójkę. I zobaczymy, co zrobi ten mag.
To dopiero garniak!
No, nie najlepszy stronnik.
Hej, zbiry!
Zagramy sobie szpicla.
Tuta!
Eee, no, okrutny nadzorca wezmę go. Koniec tury. Teoretycznie musi użyć pinga, żeby nie stracić tej jednostki.
Napij się ze mną.
No i to też się dzieje. Problem taki, że nie mamy jak zareagować na ten stół. Muszę zagrać tego obskurnego gadżeciarza.
Model siódmy.
O! osiem sześć za sześć many nie ma. Źle. Plus agonia przez czwórkę. <coughs> Na dłuższą metę to te buffy myślę, że robią grę. No zagramy tutaj portal. To nam wypełnia mana curve. I nie wydaje się być najgorszy na tego cztery cztery.
Gotowe.
No, nie ma źle, chociaż wolałbym Dazzlingo. Wtedy mógłbym dobić z okrutnym nadzorcą w następnej turze. Ale z kolei okrutny nadzorca może posłużyć jako aktywator do Executa. Na jakiegoś dużego koksa. Problem taki, że mag ma polimorfa.
Ta lila wygląda na wiążącą prawnie.
I jak polimorf mi poleci na załogowego szatkownika, to jest duży problem. Koniec tury. Następny Jorgurman. Tak? Jormungar.
Szukam żywych lub martwych.
A taki sobie. No nie wierzę. Mm. Nie. Tutaj z Jormungarem pociśniemy. Eee, na wypadek Flame Strike'a mu to wymienia. Bo tutaj bym miał zbyt fajną sytuację po Flame Strike'u, bo by mi kasował cały stół. Nie tracąc właściwie nic. No to mu siadło. Nie powiem, że nie. No i blisko jest tych sześciu kart, ale jednak nie. E, Gwiazdor, no nie bardzo. Zagram obskurną wieprzomamę i bronią dobiję to. No i zobaczymy. Nie chcę egzekuta zużywać na stronnika pięć pięć. Mając aktywację w, ręki, w ręce. W formie tego okrutnego nadzorcy.
Dopiero garniak!
O, Dancing Swordy są świetne. Trzeba to sobie powiedzieć prosto. Hmm. Portal nie wydaje się być najgorszy. Ale może na wszelki wypadek e, najpierw to zabiję, bo i tak to muszę zrobić. Teraz portal.
Wiedza to potęga, a ja wiem sporo.
trzy pięć.
Plus ten gwiazdor.
Autograf?
No i w sumie zmyłki nie bardzo chcę grać.
Uczę się.
Wymienię mu to, bo by miał zbyt dobre trady. A teraz mogę dobić okrutnym nadzorcom te Dancing Swordy. Ze swoją drogą, jak już mówiłem kilka razy, są fatalne na arenie, bo dadzą mi kartę. <clears throat>
Przepraszam, ale palisz się.
O, Lokaj. No to znalazł ładną synergię. Nie mogę powiedzieć, że nie. Technik z Majsterkowa jest spoko.
Wracać do roboty!
Zagram tego, gdyby to było lustro. Duplicate. No, to jest świetne. Eee, Zabot. Technik.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
A powiedzmy, że damy prowokację temu stronnikowi, żeby nie przechodził tak łatwo przez ten board, bo inaczej by był trade dwa dwa i znowu nie mam co zrobić ze stronnikiem dwa trzy. No ale to jest tu już pod Flame Strike zdecydowanie. O, Kraken. No na szczęście mamy Executa. O, jeszcze mamy aktywację do Executa. Czyścimy cały stół. I zagramy sobie ten pancerz. Ta płatnerz z łuka. No i on ma teraz dwie bez, bezsensowne karty, bo ja nie mam kart na ręce, więc on nie może wyrzucić Dancing Swords. Żywiołak wody. O nie, przepraszam, myliłem się. Może to zrobić jak najbardziej. Eee, dobierzmy. Jest topór. Więc toporem i tym gościem sobie dobijemy. Obskur-, obskurny gadżeciarz wydaje się spoko, ale nie rzucę e, tego mechanicznego Yeti, żebym miał cel.
Model siódmy.
No i zagram tą zmyłkę. No i już jest stronnik sześć siedem za cztery many, więc już mi się e, prawie że late robi.
Szukam żywych lub martwych.
No, Czaromiot jest też fajny, bo mi daje kartę. O, macki są świetne w takim momencie.
Zastanawiam się, czy chcę mieć ten mac.
Czuję się źle, ale to dobrze.
O. Zastanawiam się, czy chcę tego gołowcę Szumowin zagrać. I czy chcę nim tradeować przede wszystkim. Bo to jednak jest buff.
Loktar Ogar!
W sumie mogę zagrać tak. No, może być. Hero Power.
Czuję się źle, ale to dobrze.
I macki. Koniec tury. Niech podbufuje mi trochę rękę, to mam, mam jakieś tam karty na late. Więc warto go zostawić na stole. Już zrobił mega value, dając dwa buffy. Więc wyciągnąłem z karty za cztery many właściwie kreaturę osiem siedem. A, zmyłka działa tylko na bohatera. Nawet nie wiedziałem. No, uzdrawiająca fala taka sobie. Hero ogólnie jest taki sobie na arenie. Bo nic nie zmienia w tej sytuacji. E, łomot jest spoko. Ale tylko dla doboru wezmę. Ta moneta mnie niespecjalnie interesuje. Skradzione towary, no to nie jest coś, co chcę e, zobaczyć na pewno.
Nie ukryjesz się przede mną.
A. No i do przodu. Koniec tury. No mega mi porobił tę grę, ten, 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 no, obskurny gadżeciarz z tymi dwoma buffami.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Zmyłka i teraz traf w tego cztery cztery. Ach, to niczego nie zmienia. Może śmiałek albo... No śmiałek by był świetny z tymi skradzionymi towarami. Kamuflaż.
Hej, ty!
Dobra, koniec tury. Na razie zostawię te karty. Nie chcę dawać mu za dużego value na, na Flame Strike'u. Czukislav, swoją drogą. Trochę się zamyśliłem nad grą. Nad tym, jak to porobić, żeby było dobrze. Nie rozumiem, po co w ten sposób zaatakował. Bo ten Jan dla niego jest fatalny. Niestety trzeba to sobie powiedzieć wprost. Miano odwracacz i Wilkor Alfa. Aha, czyli on chce dobierać. No dobra.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
Ja też z chęcią skorzystam z dobierania. Tam skradzione towary. No, bierze tą...
Tu dostanie toporem.
E, tak. E, i ten szlam też zagramy. Koniec tury. W sumie to też mogłem wcisnąć.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
<clears throat> cztery do sześciu. <clears throat> Nie jestem pewien, czy jestem w stanie z nim wygrać na value. Ship. No niestety. Plus ping. Nie za bardzo się teraz ta gra układa. Niestety. Jestem bliżej fatigue. Ale z drugiej strony nadrabiam Hero Power.
Jesteś na liście?
No tutaj musi być ten zabójczy cios. Może ogr dojdzie? Nie. Zabójczy cios. Yy, pirat.
Krwi i łupu!
Zastanawiam się, czy warto tą owcę bufować. Powiedzmy, że tak. I lecimy do przodu. Koniec tury. Mogę dobrać jedną więcej z tego Jana i... W sumie nie, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to był błąd, czy nie.
Nie ma to jak
Wow! No, musiał mieć niezłe wybory, żeby wybrał Hemeta. I zrobił z niego value. No dobra, Ogr, Hero Power, tradujemy sześć trzy, koniec tury. Eee, wchodzimy w tym samym czasie na fatygę, więc ważne jest to, kto ile będzie miał życia. No ale on cały czas wyciąga to value z kart. O, ten stwór jest fatalny. Prawda, mam go jak zabić.
Prawie nie mam.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Hero Power, koniec tury. E, muszę tego zostawić pod szmuglera. Pod szmuglerkę, bo inaczej to przegram. Pytanie, jakie on jeszcze ma karty. No, ale nie widzę tutaj opcji wygrania, bo on teraz traduje mi cały stół, znowu coś dokładam, a ja mam tylko dwóch stronników. O, jeszcze Flame Strike. To, to już jest pograne.
Skończyły mi się karty.
Co? A to
Przygotuj lance, łachuto!
No niestety nie wchodzimy w tym samym czasie na Fatigue, nie wiem, jak to obliczyłem. Aha, bo moje Hero Power yy, pierwszy, cały czas fatyga. Mniejsza, no dobra. To jest koniec. Poddaj się.
Wybierz.
Tutaj nie ma opcji wygrania. No lepszy miał kartę, większe value wyciągnął, więcej miał late game'u, bo miał Krakena, miał, e, miał tego Book, e, tego stwora z Moczar. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym, w którym pewnie dokończymy tą arenkę, bo nie wygląda to e, jakoś specjalnie ta arena. No i tyle. Dzięki za oglądnięcie i na razie.